Co teraz robimy?
Teraz będziemy z panem Arturem migać Miodowe lata.
Czyli nazwę serialu?
Tak, nazwę serialu. Taką bardzo charakterystyczny zwrot.
A pokażesz, Krzysztof, jak to wygląda?
Miodowe lata. W ten sposób.
Ale mówić też?
Nie trzeba.
Dobrze.
Już. Dobra, zrobimy jeszcze raz na wszelki wypadek.
Jeszcze raz. Mhm.
Już. Super. Pan Barciś wziął udział w akcji o nazwie Cała Polska Miga, która polega na propagowaniu języka migowego. Chodzi mi o to, żeby osoby słyszące nauczyły się choć kilku zwrotów, patrząc na to, że znane osoby, ich idole często migają i też zechcą nauczyć się tego samego. W tej akcji do tej pory wzięło udział już parę osób. Pierwszą osobą był Muniek Staszczyk, później kabaret Ani Mru-Mru, pan Włodzimierz Maciej Ziętarscy, kabaret Moralnego Niepokoju, pan Cezary Pazura, Michał Wiśniewski, Jurek Owsiak, pan Tomasz Kammel, pani Katarzyna Figura. A bardzo dumny jestem z tego, że na przykład udało mi się wziąć, żeby udział wziął pan Kazik Staszewski. Wszystkie osoby, które wzięły udział w akcji, mogą zobaczyć siebie na stronie www.dwiedłonie.pl, na której właśnie jest opisana ta akcja i można zobaczyć, jak wyszło to miganie, że się nie migali od pomagania i każda inna osoba właśnie może też to zobaczyć i spróbować zamigać tak samo. Wszystko jest non-profit i po prostu robię to z przyjaźni, z chęci pomagania i staram się po prostu rozpropagować ten język. Mój syn, jak miał 3 lata, to umiał zamigać ja lubię lody. Ja lubię lody.
Robić coś dobrego, to trzeba to zrobić i nie zastanawiać. Powodzenia.